Witanko nocą. Zastanawiałem się, z czym by tutaj porównać ten głośnik, z którym z radiomagnetofonów. No raczej już do DT75 nie podskoczy i na pewno nic powyżej. Czyli trzeba iść w dół. No i dobry pomysł mi tutaj Michał podsunął, żeby z ED50 przetestować. Także no, akurat sobie tutaj Mortala puściłem. Głośniczek skorygowałem tak, żeby z basem nie było przesadzone. W sumie mógłbym neutralny włączyć, by było głośniej. Może nawet tak zrobię. Po prostu dam neutralny i dla Eda, i dla głośnika. Zobaczycie, jak on gra neutralnie. Na pewno będzie grał głośniej. No, chociaż to moje ustawienie korektora też jest takie dosyć neutralne, tylko podciągnięte trochę midbasy nieco powyżej połowy i soprany trochę wyżej. No ale niech będzie, dam na neutralny, zupełnie neutralny. No na głośności zyskuje na pewno na neutralnym ustawieniu, bo korektor sam z siebie zaraz po włączeniu głośność jakby odbiera. Zobaczcie, jaka różnica jest. No, chociaż troszeczkę tylko. No dobra, może być to ustawienie. Ono też niewiele odbiega od neutralności, także niech będzie. A im mniej odbiega od neutralności, tym mniej na głośności traci, także różnica jest niewielka. Może być taka korekcja, też jest bardzo wypośrodkowana. A to tylko po to, żeby można było jego maksymalną głośność przetestować, żeby ten bas nie harczał. Dobra, tak po kawałku, ale muszę cofnąć, bo się kończy. I teraz na EDA 50. Jaka będzie różnica w tym brzmieniu?
Flawless victory.
Właś. Spauzowało się po połączeniu, czy jak? Czy niedociśnięty? Czy może na Edzie jest głośność zdjęta? Zobaczymy pilotem od DT75. Średnich na pewno więcej. No i bardziej skrzynkowato, no bardziej plastikowo i tyle. Ale czy słabiej? Oj, tamten telefon mi zakłóca tego Eda.
Bo to chyba jest dosyć dobre porównanie. Tylko po prostu Ed gra trochę jak nocnik przy tym głośniku. No bo oczywiście takie głośniki są bardziej zwarte, zbite. Tam jest większy nacisk na basy. No ale ED50, znaczy ja nie wiem, czy nie mówiłem 90, ED50 też gra bardzo ładnie. Na pewno trochę głośniej, ale o ile głośniej, to zobaczmy jeszcze raz z powrotem na głośnik.
Sonya, Jax, Kitana, Jade, Sub-Zero,
Nie no muszę stwierdzić, że ten głośnik jednak ma więcej basu, trochę więcej ma tego basu. Czyli ogólnie wypada lepiej od EDA 50. ED50 jest tylko trochę głośniejszy, ale nie wiem no jak to porównać, bym musiał nagrać dłuższy kawałek na głośniku i dłuższy kawałek na EDzie 50 i chyba tak zrobię i najwyżej oznaczę te momenty w komentarzu albo w opisie. Głośnik i ED50, żebyście mogli sobie porównać i dźwięk, i głośność. Także daję na maksa i kawałek dłużej niech sobie poleci z głośnika, tylko nagranie dam od początku może. Potem to samo dam od początku i na EDzie 50, także najpierw głośnik i na maksa.
Choose your destiny.
Nie no, głębia jest lepsza niż w Edzie.
Choose your destiny. Flawless victory.
Póki się nie rozkręci, powiem jeszcze, że w tym głośniku można jeszcze bardziej dokopać tego basu, ale na mniejszej głośności, bo na większej już nie ma sensu. No ale zobaczmy na takiej, jaka jest, czyli na maksymalnej.
Finish him. Excellent. Liu Kang, Sonya, Jax, Kitana, Jade, Sub-Zero, Scorpion, Cyrax, Smoke, Sheeva, Motaro.
Teraz ED50 i też dajemy na maksa. A tutaj na maksa to ja muszę pilotem dać, bo telefon już jest na maksa. I kabel mi przerywa coś, albo nie dopiąłem.
Excellent. Liu Kang, Sonya, Jax, Kitana, Jade, Sub-Zero, Scorpion, Cyrax, Smoke, Sheeva, Motaro. Brutality. Animality. Fatality. Superb. Fight.
Dobra, starczy tego. No według mnie ED50 jest głośniejszy, to czyli być może też i moc jest większa, ale ogólnie głośnik ma nadal ładniejszy, pełniejszy bas. ED50 gra troszkę bardziej wiaderkowato, ale też gra bardzo ładnie. Soprany nie wiem, w którym lepsze, w którym gorsze. Sam się wsłucham już, jak opublikuję film. Bo na razie takiej gigantycznej różnicy nie zauważyłem. Jedynie w tym, że no na takim ustawieniu korektora ED50 ma więcej średnich, bardziej pudełkowate basy, ale też gra bardzo ładnie. Jest głośniejszy od głośnika. No głośnik tylko głębsze basy i chyba nic więcej. A jak to będzie brzmiało, to w opisie wrzucę urywek z tego, urywek z tego, żeby błyskawicznie można było sobie przełączyć z jednego na drugi. No i to na tyle tego porównania. Myślę, że ten radiomagnetofon jest jedyny, z jakim jest sens porównywać ten głośnik. No bo skoro on już basowo nie dogania tego głośnika, to tych mniejszych nie ma co, a większych też już nie ma co, bo zjedzą ten głośnik. Także to na tyle. Kończy się muzyczka, kończę test, hejka.